Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że pracownicy Instytutu Ekonomii i Finansów we współpracy bardzo udanej z pracownikami Instytutu Zarządzania zrealizowali projekt Zrównoważone zachowania społeczne i środowiskowe pokolenia Z, które motywowane są aplikacjami mobilnymi. Niezwykle ważny przyszłościowo temat, który dzisiaj znajduje swoje zwieńczenie w konferencji naukowej, która jest organizowana w Instytucie Ekonomii i Finansów, a która skupia zarówno teoretyków, jak i praktyków, którzy wspólnie dyskutują nad przyszłością zrównoważonego rozwoju i tymi, którzy ten rozwój będą prowadzili, czyli młodymi ludźmi z pokolenia Z, którzy są zupełnie innym pokoleniem niż te dotychczas, a których piętno albo inaczej, których wpływ na przyszłość jest bardzo duży i zapewne będzie przedmiotem wielu innych dalszych badań, na co bardzo liczę.
Zarówno tematyka projektu, jak i dzisiejsza konferencja należy do bardzo udanych przedsięwzięć, posiadających zarówno walory merytoryczne, jak i też praktyczne. Ja myślę, że najważniejszą rzeczą jest edukacja na różnych poziomach. Edukacja w rodzinie, w szkole, w zagrodach edukacyjnych, które sobie bardzo cenię, bo jest to też bardzo ważny element. Badawczo się też tym troszkę zajmuję, więc cieszę się, że o tym mówimy, dlatego że bez edukacji nie będzie efektów.
Znajdujemy się na konferencji, która jest poświęcona realizacji projektu. Projekt z kolei w swoim obszarze ma rozpoznanie zachowań zrównoważonych środowiskowo i społecznie generacji Z, które stymulowane są aplikacjami mobilnymi. I właśnie na konferencji my prezentujemy tylko troszeczkę wyników naszych badań, ponieważ jesteśmy również otwarte na różnego rodzaju inspiracje, które w otoczeniu społeczno-gospodarczym, ale również w środowiskach naukowych są podejmowane.